Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Summer Vlogs. Jesteśmy w aucie. Bartek przyszedł.
To się robi.
O, tak.
Tak. No sobie tam gdzieś leży. No.
Ale nie spierdoli, tak?
Dokładnie.
<laughs>
I nikt nie ukradnie. Bo masz to, wiesz, pod ręką.
Mhm. Tak, już my się zbieramy.
O, patrz. <laughs> Jaki zajebisty. Trafiłem.
Tak postanowił schować sobie aparat.
Cup holder.
Tak, widzicie go.
O, ale to jest dobry pan. Przeładowany.
I odkłada.
Tak jak policjanci w Ameryce, wiesz. Kabura.
Idealnie się mieści. My się zbieramy, to jest nasz ostatni dzień, jest sobota, jutro wyjeżdżamy stąd. Ale oczywiście nie jedziemy prosto do domu, tylko
Jadę drogą krajoznawczą.
tak, jutro też będziemy mieć atrakcje.
Widokową.
Bo patrzyłam, to oceanarium jest normalnie czynne.
Zobaczymy jeszcze, wiesz, jak będzie z pogodą, tak? Bo to też jest zależne.
No tak, no ale... No. Tak, idź zamknij. A dzisiaj jedziemy do parku miniatur, gigantów i gracik, bym tak powiedziała. I potem jedziemy na lody, takiej mleczarni. Na stację musimy i do sklepu to na pewno. No i może jeszcze nam się uda pójść, jeżeli pogoda pozwoli, na tę plażę wieczorem. Szczerze nie wiem, fajnie by było, bo bym chciała posiedzieć i napić się jakiegoś szampana czy coś takiego, wiadomo, bezalkoholowego, albo coś w tym stylu. No, więc my się zbieramy i jedziemy. I tyle. <laughs> Dojechaliśmy, ale nie wiem, czy widzicie te piękne kropelki na oknach, czy na szybach. Na szybach. Zaczęło padać. I zaczęło padać, kiedy no już dojechaliśmy.
Dojeżdżaliśmy, no.
Więc mega fajnie. Góra tutaj, żeby wjechać po prostu stroma.
No stromo.
I ja stwierdziłam fakt, że mój Peugeot to by nawet nie w połowie, na początku by zdechł. Totalnie by się przegrzał i nie byłoby co zbierać z Peugeota. Wyjazd mamy z innej strony, wyjazd jest gdzieś tam. To jest tylko wjazd. Wyjazd z innej strony. Ale ja po prostu nie jestem zadowolona, bo nawet nie mamy parasolki.
No wiesz co? No tam chyba jest to.
Co?
Nic, wyjazd tutaj tak idzie. Czyli też będzie tak.
No prawdopodobnie tak. Hi.
Tu muszę uważać, żeby się nie przewrócić. Ale jest fajnie, tylko jesteśmy teraz w części, gdzie są, jak widzicie, gigantyczne owady. I tam widzę coś, co mnie totalnie przeraża. Biedronka jeszcze znośnie. Ale tam to nie lubię bardzo.
O, chodź. Ej, musimy sobie jedną kulę kupić, pójdziemy na minigolfa.
Ja nie grałam w golfa.
Ja też nie.
No to podać mi, kurde, kulę za 5 zł.
Powiedziałem tam Elunie.
Nie mam 5 zł nawet.
Ile masz?
Nie mam równo 5 zł. Och, da, to są obleśne. Tutaj fotograf się odezwał.